Jeśli dodamy trochę pogłosu i delaya, uzyskujemy pewien ogon, który ciągnie się za naszym dźwiękiem, który gramy. Tu mam brzmienie zupełnie czyste, znaczy mam trochę pogłosu. Może wyłączę ten pogłos, to mam quad cortex pod nogami. To jest takie brzmienie zupełnie suche. I gdybym w ten sposób grał solówkę, poza niektórymi przy, przypadkami, w których takie brzmienie się sprawdza stylistycznie, raczej byłoby mi ciężko grać, bo zagram jakiś dźwięk, on szybko wygasa, nie ciągnie się i, i czuje się właśnie taki wystawiony trochę. Natomiast kiedy dodam i troszkę pogłosu, i trochę delaya, jak zagram bez podkładu, będzie się wydawało, że jest dużo. Słyszysz, ten dźwięk wybrzmiewa. Gram tylko jeden dźwięk i coś się w tle dzieje. Nie muszę się bać, nie robi się nagle wielka pustka, jak zagram. Musisz też pamiętać, że jeśli chodzi o delay, te powtórzenia, kiedy nie gra żaden inny instrument, tak jak teraz, wydają się dużo głośniejsze, bo normalnie, załóżmy, one wybrzmiewają na takim poziomie i teraz to się wydaje dość głośne, a jak dojdą inne instrumenty, które grają na tym samym mniej więcej poziomie głośności, no to one zaczynają znikać.